Dobra, no to mamy snajpę, to lecimy. Lecimy robić wszystkie zadanka i spierdalamy stąd. To pierw może...
Posterunku nie robimy, czekaj, centrum propagandowe albo ten oko za oko.
Oko za oko. No mówimy po kolei wszystko zróbmy. Tylko mm, z powodzeniem najlepiej, nie?
Na chuj.
Do tego, którego teraz idziemy, musimy zabijać...
Co?
Kurwa, jak to komicznie wygląda, w tym kombinezonie leci.
Co musimy zabierać?
E, noże, noże musimy zabijać, musimy zabić trzech oficerów. Mhm. Musimy zabić trzech oficerów nożem i ich sfotografować. Mogą być to noże do rzucania albo zwykłe noże. Znaczy, albo zanożowanie. Jest to jakaś łódka?
Kurde, nie jest.
Mhm, też tak sądzę.
Dlatego mnie czempiona kluczej Gwardii Warhammerze.
Mhm. Podpłynąć po ciebie, czy nie?
Nie, już płynę.
Nie?
Nie, teraz jestem już na brzegu.
Jeden jest na wieży, jeden jest po drugiej stronie tego i jeden jest w podziemiach. O, o wilku mowa, właśnie go znalazłem. Jednego.
Jak nas wykryją?
Wezmą alarm. To tyle. Tutaj może, możemy to zrobić po, na głośno.
Ja, bo już jestem w jakichś podziemiach.
No to w tych podziemiach jest jeden gość.
Jak nawet będzie egzekucja z wykonaniem noża? To już może być?
To, ch to chyba tak.
Nie, to nie jest chyba żaden dowódca.
On będzie miał, będzie miał taki bardziej czerwony będzie. Bardziej czerwony i będzie wyróżniał się, o, tak ci to powiem. Ja już jednego mam.
A, a to zapomniałem.
Tam jest drugi. On będzie w, on jest w kamizelce i ma czerwony hełm. O, tak ci powiem, tak trochę najłatwiej rozpoznasz.
O, taki jeszcze żółtą ma ikonkę go oznaczyłem, to na pewno on.
Tak, tak, to jest na pewno on. Czy cię wykryli?
Tak?
Okej. Ja już mam swojego, no to już mamy zrobione.
Swojego też. O, też.
I możemy się teraz z nimi klepać albo wypierdalać. No.
Rzeczy kupiłem.
No to bierz helikopter. Oni przyjadą? Bo oni powinni łódką tu przypłynąć.
No nie zdążyli nas na tyle wykryć.
Znaczy alarm wezwali, nie? Dobra, leć do tego centrum propagandowego.
No, daleko ono nie jest, widzę.
No, tylko nie rozpierdol helikopter. O kurwa, Franek pilotuje helikopter. Franek, jak wysiadasz, to nie trzy...
Tyle.
To nie trzymaj, kurwa, tego gałki w którąś stronę, jak wysiadasz.
<laughs>
Bo wtedy się fajne rzeczy dzieją. O, fajne.
Czekaj, o, czekaj, eliminacja z helikoptera, ale chyba z Brzęczyka.
No jest taka, tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jak to jest gościu z miotaczem ognia. Nie było tematu już. Nie było...
Tu tak pipczy.
E, wjebałeś się w nich śmigłami, zabiłeś ich śmigłami i <laughs> uszkodziłeś na helikopter na tyle. Że piszczy. Nie, to nie martw się, to nie jest Far Cry pięć, już za nami rakieta jeszcze nie leci.
Klasa. <laughs> A my pierwszy raz mi wtedy tak coś zaczął, że rakieta normalnie od boku.
Ja też, ja też wtedy to była akcja. Dobra, to weź gdzieś nim wy... Wyląduj tu gdzieś tym.
A, a to jest port.
No, tutaj możemy też półgłośno zrobić. Dobra, to ja naprawię helikopter. Ej, to jest tak zrobione, że tam nie niszcz niczego póki co.
Hmm.
Bo to jest tak oskryptowane, że jak coś zniszczymy, to zaczyna już od razu wsparcie iść, nieważne czy nas wykryją, czy nie.
Hmm. Tam jest ciężki.
A masz, zaraz nam pokazało, gdzie są jakieś rzeczy. Tu nikogo nie ma?
Hmm.
Niemożliwe.
Co?
Tu jest goguś.
Zbytnio ludzi nie widzę.
Aha, dobra, bo już, bo już coś źle strzeliłem i kurwa wszyscy już mają... O, jeszcze się wypierdala na głupi ryj. Strategicznie. Tu jest ciężki.
Serio tu wskoczyć nie mogę?
O, dzięki kurwa, bo właśnie mnie wykrył. Fajnie, że połowa z nich szuka mnie, a, a reszta kurwa ma wyjebane.
No się tak zastanawiam, gdzie w ogóle są, bo według trzech gościów na krzyż na razie widziałem. Za, zanim kurde jeszcze jakiś gość tam kawałek przechodził, nieopancerzony. A jeszcze pimpuś.
Nie Pimpuś, tylko ten.
Nie, to tak.
Lampart. Gdzieś tutaj jest jeszcze... O właśnie on. Ty, gdzie ty idziesz?
To wszyscy? Wszyscy?
E, chciałem gościowi zrobić niespodziankę, ale mnie wykrył plecami. Znaczy to jest ten łucznik, nie? A oni mają takie cheaty, że oni cię wykrywają, nie wykrywając cię, nie?
A. Aha.
Dobra, to teraz przygotuj C cztery i rozkładaj w paru miejscach te C cztery.
Słyszymy? No, no przy tym niebieski pierdolacz to zniszczyć, no tak.
No tam, gdzie masz pokazane, gdzie masz coś do zniszczenia. I wysadzamy je na trzy cztery. Nie, to to wypierdolę po prostu.
Okej. Okay.
Tutaj C cztery nie potrzeba. To też na upartego nie potrzeba, ale niech będzie.
To jest Winchester.
Mam ile? Dwie. Okej. Jeszcze jedno mogę.
Ja przy dwóch już podłożyłem.
A nie, to wiem co zrobię, wiem. Tam podłożyłem też.
To tu jest czwóra.
No to...
Okej.
Dobra, to ja tu podłożę. Eee... Tu i tu.
Jeszcze tu coś.
Dobra. Chodź.
Nie, jeszcze tu coś jest na żółto?
To teraz tak.
Kawałeczek? A, tu.
Tu. No za chujowo coś tą C cztery rzucić, dorzuć, dorzuć ją.
Ja to... Hmm.
Dobra.
Jeszcze czwórek nie mam? Nie mam.
Dobra. I trzy, cztery.
No. Cztery.
No teraz twoje. A, my wszystko zrobiliśmy, okej. A, i... no właśnie miał wsparcie przyjść, tylko się zespiła jedna fala chyba.
Nie, dwie. I give you elephant.
Nie wiem, gościu się spierdolił z muru i się zabił.
Tu idzie fala ciężkich jakichś złotych, to dobrze?
No to są ci, to są oficerowie. Oni są po prostu bardziej wytrzymali. Dużo mi zrobisz. Dużo mi zrobisz.
O, łucznik? Nie.
Kurwa. A idź pan. Masz nagrodę, jeszcze się z granatu wypierdolę. Dobra, wracamy po helikopter, o ile nie zniknął. Klasa. No, w ogóle to nie wiem, czemu mi to nie wyszło. Czy też to zrobiłeś?
Nie. Ja bo chyba helikopter zniknął. Nie, jest jakiś brzęczyk. Na prawo.
A, no ale tam to, co przylecieliśmy, zniknął. Nie masz wręczyk tu.
Typa, dał nam słonie, jest jakiś.
No.
No, chuj przydatny. Jak, jak nam pierw daje helikopter, a potem daje nam ten.
Kurde. <laughs>
Dobra, to teraz idziemy na ten gniew Yumy.
A podegnieły jeszcze trzeba zrobić.
Co mówisz?
A, dobra.
No, tylko tak, została nam gniew Yumy i dwoje zadania, które trzeba zrobić po cichu.
Okej.
Ty masz granatnik, masz. Masz czym to niszczyć. No, upartego ten helikopter nawet może być trzyosobowy, bo mogę siąść z lewej, mogę siąść z prawej. Dobra, weź stań tym helikopterkiem gdzieś na tyle daleko, żeby to nie było przy tym miejscu, gdzie mamy stać. Oraz przygotujmy się, czekaj. Nie podchodź jeszcze do tego. Znaczy... Nie wiem. Tutaj to miejsce... Czekaj, to ja miny przygotuję, bo tutaj trzeba tego. Miny. Bo tu się auta dwa zrespią.
M P pięć, bez ulepszeń. Klasa. Kamza.
Nie, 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 nie jedź tam. Ty, typie, ty tu nie jedziesz. Ty jedziesz tam. No.
A ile cztery czwórka.
Czekaj, tyrolka jest tutaj. Mogę przyczepić się do drzewa? Mogę. Lepiej, okej, może być.
To zostało nam to. Rozbrajanie ładunku.
No i tylko to.
A ratunek z zakładnikom jeszcze?
No to i zakładnik. Nie, to, rozbranie i zakładnicy. I mamy wszystko.
Chcesz podejść do tego?
No zajmij się. No, no, no podchodź. No i tak już zaliczyło. A no tak, przecież tu granatniki stoją już z wejścia, no właśnie. Na pewno to jest logiczne, żebyś to takie coś postawił na... Mhm, mhm, tak, Franek.
Hmm?
No, popatrz na mnie. Klasa, dobra.
Daj to, daj, daj, daj. Kurwa, jakaś tuba wygląda na ziemniaki i tyle.
Tutaj, no, to jest, wiesz, że to jest chiński granatnik?
Tylko to jest płyną z drugiej? Z prawej?
Tak. Tylko że ja nie, da, nie dam nawet dopłynąć.
Bambik.
No, masz cela.
Tamte się chyba... <laughs> Przez to, że w nie wpizgłem już wcześniej, to one... O właśnie.
Przygotowali się z nich. O, auto. Właśnie. Jedno.
Dobra.
Kamyczka mi odbijało to.
No, biegną właśnie te miny.
Tu teraz strzelasz?
No tam, porespili się. Nie trafiłem.
Helikopter? Helikopter.
Tak, helikopter w pewnym momencie też przelatuje. Dobra, zajmij się łódkami. Ja się zajmę helikopterem. Już.
To łódki raczej by się nie będą aż tak po jednym pocisku z granatnika.
No bo ja byłem też go swoim snajpą. No i chyba wszystko. No właśnie. O, ale fajny pistolet, chcesz?
No, Mark szóstka.
Tak.
A, i ostatnia rzecz mi została z tego, że przeładowanie wszystkich broni jest teraz znacznie szybsze. Ostatnia umiejętność jeszcze mi zostało się.
Dobra, dawać mi moje miny, kurwa. A.
Hmm.
Mina w, mina w tym.
Czy?
W drzewie. Myślałem, że wybuchło, ale... A oni na, przecież oni na nie dobiegli, no tak.
Hmm.
Tutaj następne dwa zadania musimy je zrobić po cichu, żeby się zaliczyły.
Pamiętam gdzie. No wiem, gniew to pamiętam jeszcze co zrobiliśmy i od razu jak wyszliśmy z wieży.